W świecie relacji są mężczyźni, którzy wyróżniają się nie słowami, lecz tym, jak postępują. To ci, którzy bez zbędnego rozgłosu i teatralnych gestów nieustannie dają do zrozumienia, jak bardzo cię kochają, cenią i wspierają w sposób, który naprawdę ma znaczenie. Bycie z takim człowiekiem to coś więcej niż tylko bycie w związku. To rozpoznanie rzadkiej, głębokiej więzi, którą warto pielęgnować i chronić. W tym nagraniu podzielę się z Tobą dziesięcioma oznakami, które zdradzają, że mężczyzna kocha Cię całym sercem. Jeśli dostrzegasz te cechy u swojego partnera, nie wypuszczaj go z rąk. Tacy ludzie to prawdziwy skarb i nie zdarzają się często. Królowe, pozwólcie, że na chwilę zatrzymamy Waszą uwagę. Zanim ruszymy dalej, mamy do Was małą prośbę. Będziemy bardzo wdzięczni, jeśli zasubskrybujecie nasz kanał. Razem możemy iść do przodu. Serdecznie dziękujemy tym, którzy już są z nami. Życzymy przyjemnego oglądania. Numer jeden. Zanim coś powiesz, on już wie, czego potrzebujesz. Mężczyzna, który darzy cię prawdziwym uczuciem, nie czeka na to, aż jasno wyrazisz swoje potrzeby. Zamiast tego z wyczuciem obserwuje, co dzieje się w twoim świecie i często działa, zanim w ogóle zdążysz o coś poprosić. Może zauważy, że wróciłaś zmęczona po trudnym dniu i bez słowa przygotuje twoje ulubione danie, a może spontanicznie przejmie obowiązki, by ułatwić ci codzienność. Takie gesty nie są przypadkowe. One pokazują, że twoje samopoczucie zajmuje u niego najważniejsze miejsce. Z psychologicznego punktu widzenia tego rodzaju zachowanie wynika z głębokiej emocjonalnej wrażliwości. Taki mężczyzna nie tylko fizycznie przy tobie jest, on potrafi dostroić się do twoich uczuć, wyczuwa delikatne zmiany nastroju, wychwytuje oznaki zmęczenia lub napięcia i reaguje, często zanim sama zorientujesz się, czego ci w danym momencie brakuje. Podczas gdy wielu ludzi przegapia te subtelne sygnały, on, dzięki swojej uważności, wyróżnia się jako ktoś naprawdę wyjątkowy. Taka troska sięga znacznie głębiej niż powierzchowna sympatia. Jest świadectwem prawdziwego, silnego emocjonalnego związku. Niewielkie i widowiskowe deklaracje miłości są dowodem tego, jak bardzo jesteś dla niego ważna, ale ciche, codzienne czyny. Te drobne działania, które mówią jednoznacznie: rozumiem cię naprawdę. Mężczyzna, który nieustannie stara się zaspokajać twoje niewypowiedziane potrzeby, robi to nie dlatego, że musi, lecz dlatego, że naprawdę mu zależy, że cię szanuje i kocha z całego serca. Tacy mężczyźni nie są częstym zjawiskiem i jeśli spotkałaś kogoś, kto właśnie w ten sposób okazuje swoje uczucia, doceń go i nie wypuszczaj z rąk. Numer dwa. Tworzy dla ciebie przestrzeń, w której możesz być w pełni sobą, również w swojej wrażliwości. Prawdziwa emo- emocjonalna bliskość rodzi się wyłącznie tam, gdzie jest miejsce na otwartość i kruchość. Mężczyzna, który naprawdę cię docenia, z całych sił stara się stworzyć atmosferę, w której bez lęku możesz odsłonić swoje uczucia, bez obaw o odrzucenie, ocenę czy niezrozumienie.
Słucha cię uważnie, nie przerywa i nie wydaje pochopnych sądów, traktując twoje emocje neon z należytą powagą. Nie umniejsza twoim troskom ani lękom, wręcz przeciwnie, reaguje na nie empatią i pełnym szacunku zrozumieniem. Takie podejście wynika z głęboko zakorzenionego zaufania oraz wysokiego poziomu dojrzałości emocjonalnej. Taki człowiek rozumie, że twoje uczucia są tak samo ważne jak jego własne i dokłada wszelkich starań, byś czuła się przy nim bezpiecznie, akceptowana i ważna. Nigdy nie wykorzystuje twoich słabości przeciwko tobie. Zamiast tego sprawia, że możesz czuć się sobą w każdej odsłonie, bez potrzeby ukrywania czegokolwiek. W świecie, w którym wrażliwość bywa mylnie interpretowana jako oznaka słabości, spotkanie kogoś, kto widzi w niej siłę, jest czymś niezwykłym. A właśnie tak postępuje mężczyzna, który kocha naprawdę. Zachęca cię, byś zrzuciła wszelkie maski, byś była autentyczna, bez barier, bez tłumienia emocji, bez strachu. Taka swoboda bycia sobą to nie tylko piękny dar, to również wyraźny sygnał istnienia głębokiej, stabilnej więzi, opartej na pełnej akceptacji i wzajemnym szacunku. Jeśli dane ci było odnaleźć taką bezpieczną przestrzeń w relacji z drugim człowiekiem, to znaczy, że trzymasz w dłoniach coś naprawdę cennego i warto to chronić z całych sił. Numer trzy. On świętuje twoje sukcesy, zarówno te wielkie, jak i małe. Kiedy mężczyzna naprawdę stoi u twego boku z pełnym sercem, twoje osiągnięcia stają się również jego. Czuje prawdziwą radość, gdy coś osiągasz, bez względu na to, czy jest to ważny krok w karierze, czy drobne osobiste zwycięstwo, jak perfekcyjnie udany przepis, nad którym długo pracowałaś. Jego duma z ciebie jest wyczuwalna, a jego wsparcie daje ci poczucie, że możesz się rozwijać bez obawy przed zazdrością czy wstrzemięźliwością. Jednak to nie tylko zwykła zachęta, to prawdziwe zaangażowanie w twoje szczęście i rozwój. Psychologicznie takie zachowanie świadczy o zdrowym poczuciu własnej wartości oraz braku rywalizacji. Zamiast czuć się zagrożony, gdy ty promieniejesz, on czuje się zainspirowany, widząc, jak się rozwijasz. Twój sukces nie stanowi zagrożenia dla niego, wręcz przeciwnie, postrzega go jako wzbogacenie waszego wspólnego życia. Partner, który z pełnym przekonaniem cię wspiera, to ktoś, kto dostrzega twój potencjał i pragnie, byś go w pełni wykorzystała. Jego pomoc nie jest niestabilna ani uzależniona od warunków. Jest to niezawodna podstawa, która przypomina ci, że idziecie przez życie razem. Wyzwania pokonujecie razem, a triumfy świętujecie jako zespół. Mężczyzna, który w każdym momencie twojego rozwoju stoi u twego boku i traktuje twoje sukcesy jako część waszej wspólnej podróży. To ktoś, kogo warto mieć przy sobie. Radość, którą on odczuwa z twoich osiągnięć, nie jest jedynie zewnętrznym wyrazem aprobaty, ale odzwierciedleniem głębokiej, autentycznej więzi.
Tego rodzaju postawa jest wynikiem dojrzałości emocjonalnej. Mężczyzna, który potrafi cieszyć się z sukcesów swojej partnerki, nie traktuje ich jako zagrożenie dla siebie, lecz jako naturalną część waszej wspólnej drogi do sukcesu. Zamiast koncentrować się na tym, co może stracić, on dostrzega korzyści płynące z twojego rozwoju, widząc, że oboje możecie się rozwijać w miarę, jak realizujecie własne ambicje. Psychologia relacji oparta na wzajemnym wsparciu i radości z osiągnięć partnera jest kluczem do zdrowego związku. Jeśli mężczyzna cieszy się z twoich sukcesów, daje ci to przestrzeń do dalszego rozwoju, eliminując strach przed rywalizowaniem. Jego podejście jest dalekie od egoizmu i zazdrości, a bliskie idei współpracy i wzajemnego wspierania się w dążeniu do celów. Tego rodzaju postawa w relacji stanowi fundament dla budowania poczucia bezpieczeństwa i wzajemnego szacunku. Kiedy oboje czujecie się wspierani, możecie razem pokonywać wszelkie trudności, a wasze sukcesy stają się wspólnym osiągnięciem, które daje poczucie, że razem możecie więcej. Każdy krok naprzód, każdy sukces ma znaczenie, ponieważ staje się częścią waszej wspólnej historii. Jeśli twój partner prawdziwie świętuje twoje zwycięstwa, bez względu na ich rozmiar, oznacza to, że masz przy sobie kogoś, kto w pełni angażuje się w waszą relację. Jego wsparcie daje ci skrzydła, abyś mogła iść naprzód, nie obawiając się, że twoje sukcesy go przytłoczą. Wręcz przeciwnie, on postrzega je jako inspirację do dalszego rozwoju. Takie podejście jest rzadkie, ale stanowi jeden z najważniejszych elementów tworzących silną i trwałą więź. Z takim mężczyzną wspólna przyszłość staje się możliwa, bo wie, jak doceniać twoje osiągnięcia i być obok ciebie, gdy idziesz do przodu. Królowe, prosimy o moment waszej uwagi. Zanim pójdziemy dalej, chcielibyśmy poprosić was o chwilę wsparcia. Nasz zespół ma jeden ważny cel: przekroczyć barierę tysiąc subskrybentów. W odróżnieniu od innych kanałów nie prosimy o wsparcie finansowe. Zamiast tego bylibyśmy niezmiernie wdzięczni, jeśli klikniesz subskrybuj. Numer cztery. Pamięta o drobiazgach, które cię wyróżniają. Mężczyzna, który z pozoru nic nieznaczące szczegóły zachowuje w pamięci, takie jak ulubiony kwiat, sposób, w jaki słodzisz kawę albo historia małej blizny z dzieciństwa, zdradza w ten sposób coś więcej niż dobrą pamięć. Taka uważność jest dowodem na to, że naprawdę się tobą interesuje, że jesteś dla niego kimś ważnym, a każda drobnostka z tobą związana ma dla niego znaczenie. To, co dla innych może być jedynie tłem, dla niego staje się czymś wyjątkowym, co warto zapamiętać i pielęgnować. To właśnie ta umiejętność dostrzegania niuansów sprawia, że czujesz się przy nim zauważona w pełni, nie tylko jako osoba, lecz jako unikalna, niepowtarzalna istota.
Nie chodzi tutaj o przypadkowe wspomnienie jakiegoś faktu, ale o świadome rejestrowanie tego, kim jesteś. Z wszystkimi twoimi przyzwyczajeniami, gestami i detalami, które mogą wydawać się błahe, a które dla niego nabierają prawdziwej wartości. Z perspektywy psychologicznej taka postawa wskazuje na głęboką, emocjonalną obecność. Pokazuje, że jesteś częścią jego wewnętrznego świata, a twoja obecność nie ginie w natłoku codzienności, wręcz przeciwnie, pozostaje w nim żywa, ugruntowana i pielęgnowana. Tego rodzaju pamięć nie jest wyuczoną uprzejmością, to intuicyjne działanie wynikające z zaangażowania i przywiązania. Gdy mężczyzna nie tylko toleruje twoje indywidualności, ale naprawdę je docenia i znajduje w nich coś uroczego, daje ci tym samym jeden z najpiękniejszych dowodów miłości. To właśnie te małe, pozornie nieistotne chwile, gesty i słowa potrafią mówić więcej niż najgłośniejsze deklaracje. Czasem spojrzenie pełne ciepła, kiedy mówisz coś, co tylko on potrafi właściwie odczytać, waży więcej niż tysiące słów. To właśnie ta subtelna wrażliwość na twoje drobnostki tworzy między wami więź, której nie sposób zbudować na powierzchowności. Prawdziwe uczucie często objawia się nie w wielkich czynach, lecz w codziennych, cichych gestach. W tym, że ktoś pamięta twój ulubiony zapach albo wie, kiedy potrzebujesz chwili ciszy. Gdy spotkasz mężczyznę, który z taką delikatnością i uważnością traktuje twoją osobowość, który zbiera te małe cząstki ciebie i zachowuje je niczym najcenniejsze wspomnienia, wiedz, że jesteś w sercu kogoś, kto widzi cię naprawdę. Numer pięć. Z całego serca wspiera twoje marzenia bez warunków i zastrzeżeń. Gdy mężczyzna darzy cię prawdziwym, głębokim uczuciem, nie ogranicza się jedynie do wypowiadania miłych słów zachęty. On działa, towarzyszy ci aktywnie i z pełnym zaangażowaniem. Niezależnie od tego, czy pomaga ci przygotować się do kluczowego spotkania, czy przypomina ci o twojej sile w chwilach, gdy wątpliwości zaczynają dominować, możesz na niego liczyć jak na skałę. W trudnych momentach nie znika, nie dystansuje się. Wręcz przeciwnie, staje jeszcze bliżej, pokazując, że twoje ambicje są dla niego ważne, bo jesteś ważna ty. To nie tylko wsparcie, lecz prawdziwa, emocjonalna obecność i szczere zaangażowanie. Z psychologicznego punktu widzenia świadczy to o głębokim zrozumieniu twojej istoty, bo twoje cele i pragnienia nie są dla niego czymś dodatkowym, lecz stanowią integralną część twojego szczęścia. A ponieważ pragnie twojego spełnienia, wspiera cię z takim samym oddaniem, jakby chodziło o jego własne życie.
Nie odczuwa zagrożenia, kiedy rozkwitasz. Nie lęka się zmian, jakie mogą nadejść. Wręcz przeciwnie. Cieszy się z nich, bo wie, że wszystko, co cię rozwija, ubogaca również waszą wspólną relację. Taki mężczyzna nie patrzy na ciebie przez pryzmat własnych ograniczeń czy lęków. On dostrzega w tobie potencjał, który chce pomóc ci wydobyć na światło dzienne. Twoje marzenia traktuje z szacunkiem i czułością, kibicując ci z pasją, którą zazwyczaj zarezerwujemy tylko dla własnych celów. I to nie tylko w chwilach sukcesu, ale szczególnie wtedy, gdy zwątpisz w siebie, kiedy zabraknie ci siły lub odwagi. To właśnie wtedy jego niezachwiana wiara w ciebie staje się źródłem twojej siły. Być przy kimś, kto bez zastrzeżeń wierzy w twoje możliwości, to jak mieć niewidzialne skrzydła, które unoszą cię wtedy, gdy wszystko inne zawodzi. Każdy twój krok naprzód jest dla niego powodem do dumy. Nie dlatego, że czerpie z tego korzyść, lecz dlatego, że twój uśmiech i twoje spełnienie są dla niego równie ważne jak własne. Taka postawa świadczy o najczystszej formie miłości. Miłości, która nie oczekuje, nie wymaga, nie uzależnia swojego istnienia od warunków. Tylko serce naprawdę zakochane potrafi tak kochać, z oddaniem, radością i gotowością do wspólnej drogi ku twoim marzeniom. Numer sześć. Bierze odpowiedzialność i potrafi przeprosić z głębi serca. W każdej, nawet najbardziej dojrzałej relacji zdarzają się chwile nieporozumień, a nikt z nas nie jest wolny od błędów. Jednak prawdziwa wartość mężczyzny objawia się nie wtedy, gdy wszystko idzie gładko, lecz właśnie w momentach, gdy coś zawiedzie. Mężczyzna, który naprawdę cię ceni, nie ucieka od odpowiedzialności i nie usprawiedliwia się na siłę. Zamiast przerzucać winę na innych czy szukać wymówek, potrafi spojrzeć w głąb siebie, dostrzec własne potknięcia i szczerze przyznać się do błędu. Dla niego nie liczy się to, kto miał rację. Dużo ważniejsze jest dla niego to, byś czuła się zrozumiana i otoczona szacunkiem. Taka postawa wymaga emocjonalnej dojrzałości i umiejętności spojrzenia ponad własne ego. On nie traktuje przeprosin jako upokorzenia czy porażki, lecz jako akt odwagi i wyraz troski o waszą więź. To właśnie wtedy pokazuje, że potrafi wznieść się ponad dumę i postawić twoje emocje na pierwszym miejscu. Gdy zauważa, że jego słowa lub działania sprawiły ci ból, nie ogranicza się do pustych zapewnień. Z własnej woli dąży do naprawienia tego, co zostało naruszone. Nie tylko mówi przepraszam, on działa, zmienia się, rozwija, aby podobna sytuacja nie powtórzyła się w przyszłości. Z perspektywy psychologicznej takie zachowanie świadczy o tym, że relacja ma dla niego prawdziwą wartość, nie powierzchowną, ale głęboko zakorzenioną. Jego celem nie jest jedynie unikanie konfliktów czy stworzenie złudzenia harmonii.
On chce budować trwałą, świadomą więź, w której każda ze stron może czuć się bezpiecznie, wiedząc, że nawet w chwilach kryzysu nie zabraknie wzajemnego zrozumienia. I właśnie dlatego jego przeprosiny są autentyczne, bo nie są wymuszone ani wypowiedziane w pośpiechu, lecz wypływają z głębokiej potrzeby odbudowania zaufania. Prawdziwa skrucha nie wyraża się wyłącznie w słowach. Jej najważniejszym potwierdzeniem są konkretne działania. Mężczyzna, który naprawdę kocha, nie obiecuje zmiany tylko po to, by ułagodzić sytuację. On świadomie podejmuje wysiłek, by stać się lepszym partnerem, nie tylko dla ciebie, ale również dla samego siebie. Zależy mu nie na tym, by wyglądać dobrze w twoich oczach, lecz by zasłużyć na twoje zaufanie każdego dnia od nowa. Właśnie to odróżnia kogoś, kto stara się jedynie zachować dobre imię, od mężczyzny, który sercem i zaangażowaniem pielęgnuje waszą relację. Numer siedem. On dba o twoje emocjonalne i fizyczne samopoczucie. Mężczyzna, który naprawdę cię kocha, zrobi wszystko, abyś czuła się bezpieczna u jego boku, zarówno emocjonalnie, jak i fizycznie. Zależy mu na tym, byś unikała zbędnego stresu, staje przy tobie w trudnych chwilach i pokazuje, że twoje dobro jest dla niego najważniejsze. Jego troska nie objawia się w nadmiernej kontroli czy paternalizmie, lecz w sposobie, w jaki zapewnia ci stabilność i bezpieczeństwo, nawet gdy życie staje się burzliwe. Instynkt ochrony jest głęboko zakorzeniony w ludzkiej psychice i ma swoje źródło w miłości oraz więzi emocjonalnej. Nie chodzi tutaj o ograniczanie cię czy podejmowanie decyzji za ciebie, ale o to, byś czuła, że nie jesteś sama. Pragnie, abyś mogła pozwolić sobie na chwilę wytchnienia w jego obecności, nie martwiąc się o to, że zostaniesz osądzona lub porzucona. Gdy mężczyzna wielokrotnie udowadnia, że jest przy tobie, nawet w najtrudniejszych momentach, nie tylko umacnia to wzajemne zaufanie, ale również pogłębia emocjonalną więź między wami. Prawdziwa miłość nie zawsze objawia się wielkimi słowami, lecz w małych, ale znaczących gestach, które dają ci poczucie, że możesz na niego liczyć. Tego rodzaju miłość jest trwała, niezawodna i głęboka. Daje ci pewność, że jesteś ceniona, nie tylko w radosnych chwilach, ale także wtedy, gdy potrzebujesz ochrony, wsparcia czy po prostu otwartego ucha. Osoba, która doświadcza takiej miłości, nie powinna jej nigdy traktować jako coś oczywistego, ponieważ jest ona rzadkością i wartością, której nie należy lekceważyć. Numer osiem. Pozostaje cierpliwy, nawet w trudnych chwilach. W życiu nie wszystko układa się zgodnie z planem, a relacje międzyludzkie, niezależnie od tego, jak głębokie, prędzej czy później stają przed próbą. To właśnie w tych niełatwych momentach ujawnia się prawdziwa natura miłości. Mężczyzna, który darzy cię szczerym uczuciem, nie odwróci się od ciebie, gdy rzeczywistość stanie się skomplikowana. Nie ucieknie, nie zamilknie, ani nie oddali się emocjonalnie. Zamiast tego okaże spokój, wyrozumiałość i lojalność. Zostanie, mimo że łatwiej byłoby odejść. Cierpliwość to nie tylko dowód dojrzałości emocjonalnej, ale również wyraz głębokiego oddania. Mężczyzna obdarzony tą cechą nie kieruje się impulsem, nie szuka natychmiastowych rozwiązań i nie narzuca ci gotowych odpowiedzi. Wręcz przeciwnie, daje ci przestrzeń, byś mogła mówić, czuć i przeżywać po swojemu, bez obawy, że zostaniesz zignorowana czy oceniona. On rozumie, że czasem największą pomocą jest po prostu obecność, milcząca, ale pełna zrozumienia. Z psychologicznego punktu widzenia cierpliwość w związku to przejaw głębokiego zaangażowania emocjonalnego. To właśnie ona sprawia, że partner nie postrzega trudnych chwil jako zagrożenia, lecz jako szansę, by lepiej się poznać, zbliżyć do siebie i wspólnie pokonywać przeszkody. Zamiast bać się konfliktów, on dostrzega w nich możliwość rozwoju i pogłębienia relacji. Wie, że nieporozumienia to nie kres, lecz etap, który może zacieśnić więź. Są chwile, kiedy czujemy się zagubieni, zmęczeni lub zranieni. Czasami przytłacza nas codzienność, a emocje zaczynają dominować nad rozsądkiem. W takich sytuacjach nie trudno o wybuch, o dystans czy zamknięcie się w sobie. Jednak mężczyzna, który kocha naprawdę, nie będzie cię karał za twoją wrażliwość. Nie zareaguje irytacją, nie przyspieszy procesu, przez który musisz przejść. Zamiast tego będzie przy tobie, spokojny, pełen zrozumienia i gotowy, by dać ci oparcie, dopóki znów nie poczujesz się bezpieczna. Prawdziwa cierpliwość ujawnia się szczególnie wtedy, gdy pojawia się napięcie, zmęczenie lub lęk przed nieznanym. Kiedy zmagasz się z własnymi demonami, wracasz myślami do dawnych ran albo wątpisz w siebie. On nie odwraca wzroku, nie obraża się i nie wycofuje. Zamiast tego daje ci wsparcie, którego potrzebujesz. Pozwala ci trwać w procesie, nie narzucając tempa, nie podważając twoich uczuć. To nie znaczy, że zna wszystkie odpowiedzi, lecz oznacza, że nie przestaje wierzyć w waszą więź, nawet gdy chwilowo trudno ją dostrzec. Taki mężczyzna potrafi dostrzec, że prawdziwa bliskość nie opiera się jedynie na chwilach radości. Miłość, która dojrzewa, to ta, która pozostaje nawet wtedy, gdy wszystko inne się zmienia. Zamiast się oddalać, on trwa, bo wie, że relacja to coś więcej niż harmonia. To także wspólne stawianie czoła burzom, bez dramatyzmu, z szacunkiem i pokorą wobec procesu, jakim jest bycie razem. Jeśli masz u swego boku kogoś, kto nie rezygnuje z ciebie wtedy, gdy najbardziej potrzebujesz cierpliwości i czułości, to znak, że twoja relacja ma fundament zbudowany nie na emocjonalnych uniesieniach, lecz na głębokim, prawdziwym zaangażowaniu. Taka miłość nie ucieka przed trudnościami, ona je obejmuje razem z tobą, z otwartym sercem i wyciągniętą dłonią. Numer dziewięć. On stara się zrozumieć twoją perspektywę. Głęboka więź emocjonalna nie opiera się wyłącznie na miłości i czułości, ale również na prawdziwym zrozumieniu. Mężczyzna, który cię naprawdę docenia, nie poprzestaje tylko na słuchaniu, lecz stara się w pełni zrozumieć twój punkt widzenia, nawet jeśli nie zawsze go podziela.
Prawdziwa empatia nie polega na zgodności we wszystkim, ale na gotowości do wczucia się w sytuację drugiej osoby. Oznacza to, że nie pozwala, by jego własne poglądy go oślepiły, lecz poświęca czas na to, by zrozumieć, dlaczego czujesz, myślisz i działasz w określony sposób. Psychologicznie rzecz biorąc, ta umiejętność jest oznaką emocjonalnej dojrzałości. Mężczyzna, który nie tylko słucha, ale również pyta, dlaczego coś jest dla ciebie istotne, pokazuje, że cię szanuje i docenia. Jego celem nie jest wygranie dyskusji, lecz zrozumienie twojej osoby z twoimi emocjami, przemyśleniami i doświadczeniami. W relacji łatwo może dojść do nieporozumień. Często ludzie słuchają tylko po to, by odpowiedzieć, a nie po to, by zrozumieć. Jednak mężczyzna, który cię naprawdę kocha, nie będzie czekał na swoją kolej, by mówić. Będzie się starał w pełni przyjąć twoje słowa i wczuć się w twoją perspektywę. Tego typu słuchanie jest rzadkością. Większość ludzi koncentruje się na obronie własnych poglądów, zamiast próbować zrozumieć drugą osobę. Jednak partner, który cię ceni, poświęci czas, by nie tylko zrozumieć to, co mówisz, ale również emocje, które za tym stoją. Spróbuje dostrzec twoje lęki, nadzieje i motywacje, nawet gdy różnią się one od jego własnych. Kolejnym dowodem prawdziwej empatii jest sposób, w jaki reaguje w trudnych chwilach. Zamiast minimalizować twoje uczucia lub cię umniejszać, będzie starał się traktować cię poważnie. Nawet gdy się nie zgadza, nie okaże braku szacunku ani niecierpliwości. Będzie dążył do współczucia i szukania rozwiązania, które zadowoli obie strony. Mężczyzna, który stara się zrozumieć twoją perspektywę, nie powie przesadzasz ani to nie ma sensu. Zamiast tego zapyta, dlaczego to dla ciebie takie ważne lub jak się w tym czujesz. Te pytania pokazują, że naprawdę zależy mu na twoim samopoczuciu. W zdrowej relacji chodzi nie o to, by zawsze się zgadzać, ale o to, by traktować się nawzajem z szacunkiem i otwartością. Osoba, która cię kocha, nie zignoruje twoich uczuć, ani nie uzna twoich obaw za nieistotne. Będzie starała się widzieć świat twoimi oczami, ponieważ zależy jej na tobie. Ta umiejętność jest jedną z najważniejszych podstaw trwałego, szczęśliwego związku. Buduje zaufanie, pogłębia więź emocjonalną i sprawia, że czujesz się naprawdę zauważona i wysłuchana. Jeśli masz obok siebie kogoś, kto nie tylko cię kocha, ale także stara się cię zrozumieć, trzymaj go blisko. Prawdziwa miłość objawia się nie tylko w słowach, ale również w gotowości do angażowania się w drugą osobę, nawet w trudnych chwilach. Numer dziesięć. On włącza cię w swoje plany na przyszłość. Jeśli mężczyzna naprawdę cię kocha, nie postrzega cię tylko jako chwilową towarzyszkę, ale jako integralną część swojej przyszłości. Jego słowa i czyny odzwierciedlają długoterminową perspektywę. Mówi nie tylko o ja, ale o my.
Nie planuje wyłącznie swoich osobistych celów, ale dba o to, byś odgrywała istotną rolę w jego wizjach na przyszłość. Często to niewielkie gesty, a drobne, codzienne chwile ujawniają, że planuje z tobą przyszłość. Może przypadkowo wspomnieć o tym, gdzie moglibyście kiedyś zamieszkać, lub zapytać o twoje długoterminowe marzenia i cele, by upewnić się, że można je połączyć z jego własnymi. Może mówić o tym, jak moglibyście razem podróżować lub założyć rodzinę za kilka lat. Z psychologicznego punktu widzenia jest to wyraźny znak emocjonalnego zaangażowania. Mężczyzna, który cię kocha, nie myśli tylko o teraźniejszości, ale świadomie buduje wspólną przyszłość. Włącza cię w swoje decyzje, czy to w kwestii zawodowych planów, finansowych rozważań, czy zmian życiowych. Szanuje twoje pragnienia, ponieważ wie, że stabilny i szczęśliwy związek opiera się na wzajemnym wsparciu i uwzględnianiu się nawzajem. Przeciwieństwem tego jest niepewność lub brak zobowiązań. Jeśli mężczyzna w związku wciąż unika odpowiedzi na pytania dotyczące przyszłości, nigdy nie formułuje konkretnych planów lub czuje się niekomfortowo, gdy pojawia się temat długoterminowych zobowiązań, może to wskazywać na to, że nie chce się naprawdę zaangażować. Partner, który cię kocha, nie będzie miał obaw, by włączyć cię w swoje plany na przyszłość. Kolejnym istotnym sygnałem jest zgodność jego słów z czynami. To nie wystarczy, że ktoś powie, iż wyobraża sobie przyszłość z tobą. Musi to pokazać poprzez swoje zachowanie. Mężczyzna, który planuje długoterminowo, aktywnie będzie pracował nad stworzeniem stabilnej podstawy dla waszej wspólnej przyszłości. Może to oznaczać myślenie o stabilności finansowej, wspólnych inwestycjach lub rozważania, jak jako zespół zrealizujecie swoje marzenia. Prawdziwym dowodem jego intencji jest również sposób, w jaki włącza cię do swojego życia. Przedstawia cię swoim przyjaciołom i rodzinie, otwarcie mówi o wspólnych planach i stara się, byś czuła się częścią jego życia. Mężczyzna, który poważnie podchodzi do wspólnej przyszłości, nie zostawi żadnych wątpliwości co do tego, jakie miejsce zajmujesz w jego życiu. Nawet w trudnych chwilach jego wizja waszej przyszłości nie zmienia się. W poważnym związku zdarzają się zarówno wzloty, jak i upadki, ale mężczyzna, który planuje z tobą przyszłość, nie ucieknie przy pierwszej przeszkodzie. Wyzwania traktuje jako coś, co możecie pokonać razem, a nie jako powód do oddalenia się. Wielu ludzi nie docenia, jak ważne jest, by w związku mieć wspólne plany na przyszłość. Oczywiście, nikt nie może z absolutną pewnością przewidzieć, co się wydarzy, ale świadomość, że oboje patrzycie w tym samym kierunku, tworzy emocjonalne poczucie bezpieczeństwa, które jest nieocenione. Jeśli więc masz mężczyznę u boku, który z pełnym przekonaniem włącza cię w swoje plany na przyszłość, trzymaj go blisko. Prawdziwa miłość nie ujawnia się tylko w teraźniejszości, ale także w sposobie, w jaki ktoś jest gotów budować wspólną przyszłość z tobą. Na zakończenie zostawiam Ci dwa filmy, które pomogą Ci zgłębić filozofię stoicką. Jeśli podobało Ci się wideo, zostaw dziewięć w komentarzach. Jeśli nie, daj zero, abym mógł Poprawić swoje przyszłe filmy. Jeśli nasze treści Cię zainteresowały, rozważ subskrypcję naszego kanału, na którym tworzymy spersonalizowane materiały specjalnie dla Ciebie. Chętnie przeczytam Twoje komentarze i odpowiem na nie. Bądź bezpieczny. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Do rychłego zobaczenia i z Bogiem!